Uuu, na początku tłumiczki! Czy zejsro? Czy zejsro? Test pierwszy! Czy zejsro? Dobra! Zawsze jak strzela B M A, to mi się podoba. I tu jest wielki dźwięk tłumiki Remusa, a nie jakby stara kopisko na obiad wołała. God damn it exactly. Dziękujemy za decybelomięgosz. Dobra, bo supy nie ma. Gitara! pięćset.
Yeah. Shorty so right, she bought a pill, now she call it super life. Yeah. She want me come over, fuck a party, so she fuck me all the night. Yeah. Bitches in the club, sell the souls for a drive to cloud nine. Yeah. Seem like they will do everything to feel a bit alive.
Super life, she gon' live it twice. Nothing that she wouldn't do to try to feel alive. Super life, she gon' live it twice. Nothing that she wouldn't do to try to feel alive. Super life, she gon' live it twice. Nothing that she wouldn't do to try to feel alive. Super life, she gon' live it twice.
Shorty so
Nothing that she wouldn't do to
I test pizdy!
call it super life.
Call me up, call me up, what you want, so get out,
Shorty so right, she bought a pill, now she call it super life.
Ja nie chcę więcej, bo to byś tu godzinami możesz ją całą zniszczyć. Idzie tak bokiem, że jest... Hello! Lekcja angielskiego. I have a dream. I have a dream. Śniło mi się, że kupiłem piątkę, a to był tylko sen, to był tylko dream. Niestety mamy tylko ją na pięć minut, więc odcinek będzie szybki. I teraz tak, panewki gówna pierdoły, czy ona się psuje, czy ona się nie psuje, czy ona jest droga w eksploatacji, czy ona nie jest droga w eksploatacji, to nas nie obchodzi. To już mówiłem piąty, dziesiąty, piętnasty raz. Drodzy Państwo, jak jest piękna B M A, jest i piękny strój. Uuu! Drodzy Państwo, zobaczcie tu. Aerodynamika. Brak. dziewięćdziesiąt stopni maska. A to nie jest ważne, ponieważ motor V osiem sześćset kunia robi taką robotę. trzysta trzydzieści V max, kurwa, powiedziałem!
I tyle w pierwszym ujęciu. Ujęcie numer dwa. Ryj B M W to jest rekin, to jest dinozaur, to jest największy szark, Sharknado. Oglądaliście ten film, kurwa, Sharknado? Jak lecą z, z tornada rekiny na, na ziemię? To to jest właśnie Sharknado. Bardzo ładne auto, bardzo ładny egzemplarz i może być wasz, może być na sprzedaż. Wystarczy wypędzlować papier, zadzwonić do mnie Przemo, call me phone number one B M W, man. Czarny kolor, M, oryginalne, to jest najpiękniejsza M K, jaka może być najpiękniejsza, też jest E trzydzieści dziewięć, E sześćdziesiąt, F dziesięć. I ta najpiękniejsza repeta, kurwa, w mieście, takiej falbany to nie ma nikt. Nie chcę słyszeć, czy to auto jest rodzinne, czy nie. Bo powiem wam tak, no weźcie, kurwa, dwójkę dziecioków z tyłu zapakujcie, dejcie mu raz, dwa, trzy, ożygana, osrana z tyłu kanapa. Jakie auto rodzinne, jak wszyscy osrani, ożygani od wiksy. sześćset kunia tu napęd, ale za dotknięciem guzika. Takiego guzika jak w spodniach nie mam, Oskar ma. Są cztery buty napęd albo dwa. Albo cztery, albo dwa. Albo dwa lewe, albo dwa prawe. Przednie. To jest M K z przednim napędem. Kurwa, żartowałem. No żartowałem, już żartowałem. Będzie konkurs, będą nagrody. Będzie kołpak, stary kołpak jako nagroda. I teraz konkurs. Ile poli? Ile kurwa poli M K? U mnie pod papciem. I czy zapierdala? Jak ten pafeć, ta M K? Tego nie wiemy, zaraz się dowiemy. Tył. Jak już mówiłem, felgi nie, nie mówiłem, teraz powiem, dlatego mówię, bo nie mówiłem. Felgi dwudziestocalowe, ceramika, hamulce, Szwajcar, Remus Tumik, kozak, czujniki parkowania, czarny kolor, wlew paliwa otwierany cały czas. I ona tyle poli, że generalnie na chuj oni robili zamykanie, kurwa, z tym siedzi ze stacji do stacji, kurwa. Tak naprawdę, to tego by mogło nie być. Lżejsza masa i w ogóle. Dobra, lotka, B M W, P O blachy, no bo wiadomo, że w Poznaniu największe kozaki. Wypasione wielkie rury i teraz tak, to nie jest imitacja. To są, to są wpółemitujące rurki. Ale nie są, kurwa, oszukane fejkowe. Jest rura, wychodzi, to jest rura. Bagażnik pierdoły. Pach, pach, pach. Czyściutko. Kij do baseballa jest pod spodem, bo to jest, kurwa, wyposażenie w B M W każdego wariota. Łysy łeb, dres, M K. Takie są? Takie wiara go do pierdoły? Silnik maska łezka, podejdź, podejdź kamerzysta. Uwielbiam, uwielbiam jak w aucie jest dwóch teplaka. Uwielbiam jak się decha świeci.
Tej, zobaczcie, te siłowniczki. Wszystko oryginalne, oryginalny motor emowski. Emowski, cztery cztery, dwa turbo, sześćset horsepower. A to już wiemy, to już każdy dopierdoli, kurwa, eksploatacja panewki, gówno tam, chuj z tym. To mo jechać, to mo jechać. Środek, idziemy dalej. Pokazałeś? Dobra, nie pokazuj. Pięknie wykonana M K, cudownie, dostojnie, gustownie na Megawiksie. Fajnie jest to, że kupując taką M K możemy zeżreć co drugie Lambo, Porsche, nie co drugie, prawie wszystkie Lambo, prawie wszystkie kurwa Porsche i wszystkie inne kurwa cuda, kurwa wianki, które jeżdżą po ulicy. M K! Sharknado! To jest M K. Taka sytuacja mnie spotkała. Pojechałem kupić auto wczoraj na wieś w pizdu. Po Mercedesa. Tak miało być. Wychodzi dwóch upizganych kurwa wąchochuj tak, że oni wyszli z chaty, nie? Myślałem, że oni kurwa wyszli z rowu, nie? I taki kurwa obszymurek, tak, ale no bruda słoma z papci, kurwa, no jebało kurwa potem olejem, kurwa, skwarami! I on do mnie mówi, ja jadę kurwa dwieście pięćdziesiąt kilometrów po auto, a on do mnie mówi, że on mi nie da się przejechać, ja mogę sobie usiąść kurwa z boku. Nie, rozumiecie kurwa? Tej kurwa z boku! Ja se mogę kurwa w taksówce jechać, kurwa! Jedziemy. Do szkoły każdy z was chodził, a ja ze szkoły zapamiętałem tylko jedną rzecz. Jest to piosenka z muzyki. I teraz słuchajcie. Kiedy jadę poprzez prerię japa o, to mam sobie wielką werbę japa o. Chyba spotkam tu bizona, bo to przecież Arizona. Kurwa po piosence. <laughs> Ale kierunkowskaz działa. Ale się jedzie, emeczka to jest. Jak już mówiłem wcześniej, jeżeli oglądaliście mnie, to wiecie, że ja oczywiście nie mówię nic złego o M trójkach, ale jak już mówiłem, moi drodzy, chłopaki, to powiem wam tak, M trójeczka, prawdziwi kurwa mężczyźni, M pięć. I koniec dyskusji. V osiem, no to jest V osiem, sześćset kunia, to jest sześćset kunia. Panie, sześć garów, a osiem garów to tak, jak mieć sześć kurwa milionów dolarów na koncie i mieć osiem. No to kurwa, no, no napierdol, no jakieś, jakieś, jakieś pytania. Ja pierdolę. <laughs> Oh, baby, baby. Uhuhu. Ja pierdolę. No to jest niesamowite, no. Idzie, gada, dudni, basowo, ostro, groźnie, a nie pierdzi. No zobaczcie, co tu się dzieje. Oskar jest ale podjarany. O kurwa.
A, tak.
No.
Przepiękna kierownica. Żaden, żadna kurwa A M G, żaden R S, tak? Żadne inne kurwa auta prawie sportowe, bo też sport, tył napęd, kurwa, silnik, kurwa, wzdłuż i koniec. Nie ma tak pięknej kierownicy jak ten kot. No nie ma nic. Tu mu dam. Kierunkowskazy wszystko działają, klaksony czarne, kurwa, sufitówki. Aaaa! Cześć, chyba na dół. Aaaa! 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 Ja, chodzi o to, że szyba jest tak gruba, że nie słychać. Aaaa! Aaaa! Nagłośnienie przema ryj. No pięknie tu wszystko, no panowie, ludzie, panie, młodzi, starzy, kurwa, zazdrośnicy, wąchochujki. No auto jest cudownie piękne, no nie będę gadał o desce, nie będę gadał o bzdurach. To jest prawdziwe M! Spalanie dziewiętnaście cztery, bo nie stało, bo nie jeździło, dwa tygodnie stało w garażu. Dlatego tyle rzeczywiście poli jak nie jeździ. Auto jest niesamowicie, kurwa, komfortowe, z niesamowitą wiksą. Niesamowitą wiksą i wygląda przepięknie. No ale walą nas te kurwa wykończenia, tu nic jest na najwyższej bujance B M A, jest autem sportowym. M pięć jest numer jeden. Number one! Kurwa, Oskar, kurwa. Nie no, Oskar kurwa mówi, że Zafiry są numer jeden. Montro kupił Zafiry, teraz sprzedał, mówi, że Zafiru musi jeździć dobrze, chuj. Ja mówię, kurwa mać. No i tym tekstem właśnie się zwolnił. I teraz apel! Proszę o kontakt! No z czego ci kurwa śmiesz, jak ty jesteś wyjebany? Potrzebuję nowego kamerzystę, bo Oskarek się kurwa nie nadaje! Kurwa się zaraz najebał, zamiast nakręcać, on by zaraz poszedł. Uuu, kurwa. Teraz mu dam, znowu mu dam, tak? Ostatni raz! O Jezu, kurwa, ale idzie.
Co te psy stoją, nie?
Tak, dobra jest. Ale jest... Jest potwór, jest ogień, uwielbiam. Ja już wiem, że auto jest igłą, tak? Ja już wiem. Wiecie dlaczego wiem? <laughs> Aha. Dlaczego auto jest igłą? Wiecie, to ja wam powiem. Bo jak ja, ja się przejadę sto metrów samochodem, to ja już kurwa wiem, że to nie jest trochę perzyna, tak? Mamy tutaj piękną falbanę, mamy tutaj prawdziwego kozaka, tu nic kurwa nie bije, tu nic nie znosi, tu nic kurwa nie ściąga. Tu jest prawdziwy kozak! I takie samochody u mnie tylko w programie, a nie, że jedziesz panie sześć i tak bije kierą. A on ci powie, że łapony, że mnie wyważył, a tak napierdala, nie? A tu nic, nic.
Uuu, baby, baby. Ale jest ogień, jest ogień, jest pięknie. Jeżeli chodzi o mnie, to ja bym w tej konfiguracji wziął to auto i nawet nie patrzył! Wyposażenie, jak już mówię, w każdej M C. V osiem, sześćset koni. No i chuj, czy competition, czy competition, kurwa, pięć koni więcej w to czy we w te, kurwa. Jak ktoś jest, kurwa, laczkiem, to nawet potrójne competition mu nic, kurwa, nie da. Ja wsiadam nie do competition i jadę z wszystkimi, kurwa, w competition, co nie umiem jeździć. Umiejętności się liczą, kurwa, nie auto. I tym miłym akcentem zapraszam Państwa na zrobienie paru driftów kółek, no bo jest oczywiście M K, a u mnie w programie tak się testuje auta sportowe, a nie sranie, gadanie, kurwa, o parametrach, kurwa, gówna mnie to nie interesuje! Wiksa, kółka, drifty! To mnie interesuje. Kierowcy, którzy lubią driftować, którzy umieją, czują auto, jak się wprowadza w poślizg, oni to czują. To są najlepsi kierowcy. Najgorsze placki to są tacy, co kurwa jadą cztery dychy, tak? Zesrani, tak przy kierownicy, łeb, łeże, łeb, łeże. Tak się nie jeździ. I tym miłym akcentem żegnam się z Państwem. Ciao!